Rozmawiamy właśnie z, ze wszystkim już dobrze znaną prezes Andrychowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, panią Bogumiłą Zacny-Sporysz. Witam panią.
Witam panów, witam państwa.
Pani prezes, tak wspomniałem o tym, że, że wszyscy już panią dobrze znają, no bo myślę, że tutaj cały czas pokazuje pani takiego, taki pazur do zarządzania, co, co wielu ludziom, myślę, imponuje. Proszę mi powiedzieć, w dobrym tego jak najbardziej.
Czyli w dobrym tego słowa znaczeniu pazur.
I proszę mi powiedzieć, jak w tym roku będą wyglądały kolejne jakby inwestycje w funkcjonowanie Andrychowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Tak trochę posłodziłem na początku, ale...
A potem pan się rozwinie, rozumiem.
A później będzie...
E, proszę państwa, więc tak, jak co roku e, w ramach środków, które posiada spółdzielnia, wyodrębnionych środków z funduszu remontowego, finansujemy niezbędne remonty. Na ten rok też zaplanowaliśmy realizację remontów na parunastu budynkach. Powiem tak, niektóre remonty są widoczne z zewnątrz, dotyczące elewacji, powiedzmy pokrycia dachowego, kominów, czy instalacji odwadniających dachu, czy chodników wokół budynków.
Mhm, gołym okiem. Mhm.
Wiele remontów przeprowadzanych jest wewnątrz budynku, chociażby prace remontowe klatek schodowych, czy wewnętrznych instalacji. Mamy, zbliża się koniec pierwszego kwartału tego roku, my już jesteśmy dość zaawansowani. Na jednym z budynków dużym, na Żwirki Wigury siedemdziesiąt jeden, to jest budynek o siedemdziesięciu czterech mieszkaniach. Zakończyła się prace remontowe klatek schodowych. Myślę, że mieszkańcy, my, czyli blisko sto pięćdziesiąt osób, pozytywnie oceni prace, które zostały wykonane. Rzeczywiście powłoki malarskie i budynek wygląda pięknie.
Mhm.
Trwają również prace na innym z budynków Żwirki Wigury, wymiana wewnętrznych instalacji wody zimnej, kanalizacji. Trudne prace instalacyjne, ponieważ trzeba ingerować wewnątrz poszczególnych mieszkań. Efektem tych prac będzie poprawna, sprawna instalacja wodna, czyli nie będzie już problemów z uzyskaniem czy dostępem do ciepłej wody. W momencie po, powiedzmy, już kiedy przyjdą temperatury plusowe, rozpoczniemy prace remontowe na zewnątrz budynków, na Lenartowicza będą poddane dwa budynki, prace na elewacjach. Zresztą one są widoczne, stawiają te rusztowania.
No i planujemy blisko, to może tak powiem oględnie, blisko dwa tysiące metrów kwadratowych chodników wymienić na, czyli jak gdyby pracę, z, o właśnie, ale wykonując te prace dodatkowo tam, gdzie jest możliwe parę miejsc postojowych, udaje nam się czasami wygospodarować, są poprawne czy wykonane nowe dojścia do klatek schodowych, są poprawne miejsca dla altan śmietnikowych, bo to jest poważny problem rzeczywiście, jeśli chodzi o segregację odpadów.
Zrewitalizować? Mhm.
Na nas ciąży obowiązek, na nas, na spółdzielni zabezpieczenia, budowania, postawienia altan i na tyle pojemnych, żeby tam była możliwość przeprowadzania tej segregacji jak gdyby w pięciu elementach, bo taka ona obowiązuje.
Mhm.
Także przed nami zamierzenia są wcale nie małe, no oprócz budynków mieszkalnych, tą dokładnie trzy miliony, a nie więcej, bo to jest teoretycznie, bo taki jest odpis złoty pięćdziesiąt od metra kwadratowego powierzchni użytkowej miesięcznie.
I to wszystko za kwotę? Mhm.
Każdy z mieszkańców może sobie wyliczyć i ma taką wiedzę, w jakiej części finansuje swoich opłat comiesięcznych koszty remontów.
Mhm.
W tym miejscu muszę powiedzieć, że funkcjonowanie spółdzielni, naszej spółdzielni andrychowskiej odbywa się na takiej zasadzie. Jeden wspólny fundusz remontowy, prace, które są niezbędne na określonych nieruchomościach, ale rozliczenia funduszu remontowego, czyli jesteśmy w stanie każdemu mieszkańcowi podać informację, ile kosztowały remonty już od kilkunastu lat wstecz.
Mhm.
Zresztą na koniec miesiąca marca przekażemy każdemu z mieszkańców rozliczenie, ostatnie rozliczenie, jeśli chodzi o koszty utrzymania mieszkania za rok ubiegły, koszty ciepła. To jest temat gorący, nie dlatego, że lato gorące, tylko z, z innych, z innych względów, zaraz będziemy mówić o cenach.
Mhm. No tak. Tak. Te ceny szalejące. Mhm, właśnie.
I to rozliczenie otrzyma każdy z użytkowników do końca marca. Postaram się również, tak jak w roku ubiegłym, przekazać taką informację pisemną na temat tego, czym zajmowaliśmy się w roku ubiegłym. To ciągle mówimy o roku jeszcze dwa tysiące dwudziestym pierwszym, bo go rozliczamy.
Mhm.
Podamy również informację, jakie były koszty dla każdej nieruchomości, no bo koszty utrzymania mieszkania każdy mieszkaniec ma. I będzie jeszcze jedna cyfra, którą pragniemy przekazać mieszkańców o takiej wiedzy, jak, jaka jest, są, jaka jest wysokość zadłużeń czynszowych na poszczególnych budynkach, bo to też determinuje i wyznacza yy, czasami możliwość wykonywania remontu na danym budynku.
No właśnie. Pani prezes, odnośnie tych cen, no to, co się dzieje na rynku, no chyba, no nie wiem, czy, czy, czy pamięta Pani w ogóle kiedykolwiek taką sytuację, jaka jest teraz, gdzie, gdzie cena za tonę węgla potrafi skoczyć o pięćset złotych w skali tygodnia, nie mówiąc o cenach gazu i tak dalej. Jak Pani się na to zapatruje? Czy Już jakby poszukuje Pani nowych źródeł dostaw węgla do Andrychowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej?
Zadał Pan pytanie, czy pamiętam. Otóż przed transformacją ustrojową, czyli przed dziewięćdziesiątym rokiem, to niektórym się to wydaje, że to było dawno, ale było.
Mhm.
Przecież inflacja na początku była ogromna, ceny szalały i też jakoś w tym wszystkim musieliśmy funkcjonować. Odnosząc się do cen konkretnie opału w tym roku, no, sytuacja jest bardzo skomplikowana. Ja w tym momencie nie jestem w stanie powiedzieć, jak wzrosną koszty ogrzewania w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
Mhm.
Mogę tylko powiedzieć jedno, że mamy jeszcze zgromadzone na tyle, może nie zapasy, ale taką ilość węgla, który zresztą jest podstawowym źródłem wytwarzania ciepła i ciepłej wody, to powinno nam, te zapasy powinny nam wystarczyć gdzieś do pół roku, czyli do końca czerwca. Na pewno jesteśmy przed, zresztą jak co roku uzupełniamy i kupujemy zapas na sezon.
Mhm.
Mówię tutaj, mówiąc tutaj o sezonie, to jest tak jak rozpoczynamy wrzesień do, do kwietnia. Jakie będą i po jaki, za jakie pieniądze będziemy kupować tonę węgla, nie ośmielę się dzisiaj powiedzieć, bo nie ma takiego mądrego. Z tego, co mamy informacje na bieżąco, to węgiel jest bardzo drogi, praktycznie go nie mamy.
Mhm.
Jeszcze musimy kupić nie dowolny węgiel, tylko węgiel o określonych parametrach, odpowiedniej klasy, kaloryczności, o odpowiedniej zawartości siarki. To wszystko ma, prowadzimy działalność w oparciu o przepisy. Nie jest bez znaczenia, czy ten węgiel jest, musi mieć odpowiednią, tak jak mówię, kaloryczność, czyli można z danej tony wyprodukować tyle i tyle jednostek ciepła, jakim jest gigajoule.
Mhm.
Wszystko przed nami, natomiast ja proponuję do sprawy podchodzić nieemocjonalnie, próbować rozwiązywać, rozwiązywać. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Sytuacja jest bardzo dynamiczna. Nie znam dzisiaj mądrej osoby, która by powiedziała, że za dwa miesiące to będzie taka inflacja. Zresztą mamy sytuację dynamiczną i w kraju, i za granicą. Także jest to na pewno trudne, ale i te święta, i najbliższe miesiące, kwiecień, maj, tak myślę, że do końca kwietnia na pewno będzie, będzie włączone ogrzewanie. Wzoruje się na latach ubiegłych.
Mhm.
Czasami w maju również ciepło było dostarczane. Ale nosimy się, znaczy trzeba mieć tą świadomość, że w perspektywie tych paru następnych miesięcy ceny czy zaliczki na ogrzewanie <clears throat> będą musiały ulec wzrostowi, no bo determinantem czy wyznacznikiem ceny to jest właśnie cena węgla.
No właśnie, Pani Prezes, a czy mogłaby Pani nam zdradzić, ile Pani płaciła w ubiegłym roku za tonę węgla?
Ale to jest tajemnica, nie, nie, nie chciałam, uchylam się od tej odpowiedzi.
No, okej.
<laughs> To, to absolutnie tutaj nic nie pomoże.
To jest... <laughs>
Oczywiście, że to ma przełożenie i ja swoim mieszkańcom dokładną informację o kosztach ogrzewania budynku, taką mieszkańcy będą, będą mieli.
Mhm. Mhm.
Natomiast tak jak mówię, to jest Informacja może nie biznesowa, zabiegam o takie kontrakty, które są, negocjowane są warunki dla mojej spółdzielni mieszkaniowej.
Rozumiem. Dobrze. Em, okej, no to w- czyli jakby konkluzją i, i wnioskiem z tej rozmowy jest głównie y, też, y, jeżeli mówimy o cenach, że ogrzewanie na pewno y, podrożeje.
Wszystko na to wskazuje. Wszystko na to wskazuje, że w perspektywie następnych miesięcy, zresztą e, jeszcze trzeba patrzeć, to nie tylko e, ceny opału, czyli, czyli surowca energetycznego.
Mhm. Nie.
Mówimy tutaj o wzroście cen energii elektrycznej, bo przecież to są wszystko, żeby ciepło znalazło się na, w mieszkaniu, które jest na piętnastu metrach wysokości, no ono musi być dostarczone nie tylko sieciami, instalacjami, to wszystko system pompowy, czyli instalacje, czyli mamy tutaj koszty energii elektrycznej, no i wiele, wiele innych rzeczy.
Mhm.
Nie mówię o kosztach transportu, czy ten węgiel sam musi w jakiś sposób do nas dotrzeć, czyli transport samochodowy, czyli paliwo i mamy, że tak powiem, wszystko to jest powiązane, zawsze było zresztą powiązane, natomiast teraz sytuacja jest bardzo, bardzo, nie ma takiego ani ekonomisty, ani takiego analityka, który powie, e, oczywiście można założyć, że mm, i słuchać, że inflacja będzie dziesięcioprocentowa, e, natomiast e, ja nie ośmielę się e, powiedzieć, że węgiel pójdzie dziesięć procent, bo musi, kupimy go na takich warunkach, jak zaoferuje sprzedawca.
Który również i tak w kółko. Mhm. No tak. E, Pani prezes, to na koniec jeszcze proszę się wytłumaczyć z tych zniszczonych placów zabaw przez A-, A-, A S M.
O. Czy pytanie kompletnie...
E, ty- py-, Pytam, y, dlatego, że mieszkańcy często nas informują, że tu się niszczy jakiś plac zabaw i tak dalej.
E, e, znaczy, ja, ja w ogóle to jest, to nie jest, że tak powiem, pytanie pod moim adresem.
Później się okazuje, że to jednak nie są place, y, A S M. Mhm.
Spółdzielnia nie zniszczyła, wręcz odwrotnie, jeżeli mamy swoje place zabaw, to dbamy o nie. Mhm. Nie wiem, o czym Pan mówi. Nasze place na Żwirki Wigury, na osiedlu Pachla Gancarska są w znakomitej formie, będą uruchomione w okresie no, poświątecznym, bo myślimy, że już wtedy będzie czas na korzystanie z piaskownicy.
Mhm. Już będzie tak ciepło.
Natomiast o innych zniszczeniach to nie do mnie, nie wiem.
Dobrze. Dziękuję bardzo pani prezes za rozmowę.
Również dziękuję.